Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dzisiaj jest poniedziałek, dwudziestego drugiego grudnia, czwarty tydzień Adwentu. No i właściwie to już taka dość końcówka Adwentu. Dzisiejsza liturgia słowa przynosi nam pieśń Maryi, którą Maryja wyśpiewała u świętej Elżbiety. No, wizyta u świętej Elżbiety to troszeczkę nam przepadła, bo wczoraj była niedziela, czwarta niedziela Adwentu, więc liturgia słowa była niedzielna. I właśnie jeszcze raz przyglądaliśmy się świętemu Józefowi. To właśnie ciekawe, że, że tak w tym roku Pan Jezus chciał, żebyśmy się troszeczkę bardziej niż zwykle poprzyglądali się świętemu Józefowi. W każdym razie idziemy do dzisiejszej Ewangelii. Rozdział pierwszy świętego Łukasza, wiersze czterdzieści sześć do pięćdziesiąt sześć. W owym czasie Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić się będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego. A Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi, jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Właśnie to, co jest ciekawe w tej pieśni Maryi, tak, taka, no, jedna taka wzmianka, <laughs> rzekłbym, prostująca, bo zaczyna się pieśń Maryi od takiego stwierdzenia, że Maryja stwierdza tak: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój Bogu, Zbawcy moim. To, to raduje się, to właśnie należałoby przetłumaczyć, że uradował się mój duch w Bogu Zbawcy moim. I to ma związek właśnie z tym, co mi się dzisiaj jako pierwsze rzuca w tej, w tej pieśni Maryi, że rzeczywiście Maryja mówi: wielbi dusza moja Pana i właśnie to jest jedyny raz, kiedy coś się dzieje w czasie teraźniejszym. W zasadzie cała reszta tych czasowników, które Maryja używa właśnie tutaj, radować się, prawda, wejrzeć, yy, tak, uczynić yy, i tak dalej, i tak dalej, No to te wszystkie czasowniki są w czasie przeszłym, prawda? Że w, w oczach Maryi to wszystko już się dokonało. Że to jest raptem parę dni po zwiastowaniu, czyli parę dni po poczęciu się Jezusa w łonie Maryi. Właściwie jeszcze nic nie widać, Jezus jeszcze nic nie zdziałał, oprócz tego, że się począł w łonie Maryi. Natomiast w oczach Maryi już się wszystko dokonało, prawda? Że, że ty jakby w tym czasie przeszłym, nie? Że Maryja mówi, to już się wszystko stało, nie? Rozproszył, prawda, wywyższył i tak dalej. To wszystko już się w jej oczach stało, właśnie dlatego, że w jej oczach Bóg jest niezawodny. Że to w jej oczach jest niemożliwe, żeby Bóg rozczarował, niemożliwe, żeby Bóg zawiódł, niemożliwe, żeby Bóg nie dotrzymał słowa, niemożliwe, żeby Bóg nie zrealizował tego, co obiecał, nie spełnił swoich obietnic, nie? Że to jest w ogóle niemożliwe, żeby, żeby można było na Bogu się w jakikolwiek sposób zawieść. To jest kompletnie niemożliwe. I w związku z czym w rozumieniu Maryi, w jej postawie właśnie to widać, że jeżeli Bóg coś powiedział, jeżeli coś obiecał, no to właściwie można się radować tak, jakby to się już dokonało. Że właściwie z punktu widzenia, jakby to powiedzieć teologicznego, to już się dokonało. Jeżeli Bóg coś powiedział, jeżeli coś obiecał, to już się dokonało. No jest taka możliwość, że człowiek może się wyłączyć z planów Boga. No i to się stało, na tym właśnie polegał grzech pierworodny, że człowiek może się wyłączyć z planów Boga. Natomiast zobaczcie, że tu widać też taką niezawisłość Boga, taką niezawodność Boga, że Bóg nigdy nie rezygnuje z człowieka i nigdy nie rezygnuje z zabiegów o to, żeby człowieka włączyć w swoje plany. I właśnie to też jest obecne w, w tej pieśni Maryi, w dzisiejszej Ewangelii, właśnie w tej, w tej pieśni Maryi właśnie te wszystkie kontrasty, nie? Że tych zrzucił z tronu, a tych wywyższył, że tych obdarzył dobrami, a tych, a tych odesłał z niczym, prawda? Że te wszystkie kontrasty to polegają nie na tym, że Pan Bóg lubi, że tak powiem, nie do rajdów życiowych, że Pan Bóg lubi, kiedy my się tam, kiedy my jesteśmy biedni, nic nie mamy i nic nie możemy i w ogóle. To nie polega na tym, że, że Pan Bóg takich lubi, tylko to polega na czymś głębszym, że zobaczcie, na przykład był król Dawid i on ani nie był biedny, <laughs> ani nie był jakby specjalny nie, niedorajdą. Właśnie był królem, był dość zręcznym wodzem, jeśli chodzi o toczenie bitew, był dość mądry, prawda, I, i też no, nie był biedny, był dość bogaty, jak się poczyta, co tam przygotował swojemu synowi Salomonowi, choćby tylko na budowę świątyni, no to dość dysponował potężnymi dobrami, tylko na czym to polega, nie? Że Dawid miał w sobie poczucie wielkiej zależności od Boga, nie? Wielkiej zależności od Boga i że to wszystko, co go spotkało, to wszystko, co potrafił, to, to wszystko, co mu się udało, to wszystko, czym dysponował, władzę, do której doszedł, To on cały czas odnosił do Boga, że to wszystko jest, że tak powiem, dzięki Bogu, jak to się mówi, dzięki Bogu, nie? Że dzięki Bogu jest, dzięki Bogu jest tym, kim jest, dzięki Bogu jest królem, dzięki Bogu dysponuje tym, czym dysponuje, dzięki Bogu dysponuje mądrością i tak dalej, i tak dalej, że w jego oczach to wszystko było cały czas odnoszone do Boga i on cały czas opierał się na Bogu, choć były chwile w jego życiu właśnie, kiedy stawał się, że tak powiem, <laughs> mocny i bogaty. No i wtedy doświadczał swojej nicości, wtedy rzeczywiście doświadczał swojej nicości, to go w te pędy nawracało, żeby wracać do Boga, żeby na nowo przytulać się do Boga, na nowo szukać oparcia na Bogu. Właśnie były takie momenty w życiu Dawida, kiedy Dawid zapominał o Bogu i to wszystko, czym dysponował, brał w swoje ręce i że ja teraz po swojemu, prawda, będę tego wszystkiego używał. Właśnie, i to jest bardzo dobre wytłumaczenie właśnie tego, o czym Maryja mówi, kiedy mówi o bojących się Boga, nie? Że o bojących się Boga. Że tu nie chodzi o strach, tylko chodzi o uznanie pewnej prawdy, o uznanie prawdy, że ja cały jestem dziełem Boga, to, że jestem człowiekiem, że dysponuję takimi, a nie innymi możliwościami, zdolnościami, środkami, nawet może władzą, że to wszystko pochodzi od Boga, że to wszystko jest dar Boga dla mnie. I że to wszystko działa i funkcjonuje tylko wtedy, kiedy ja o tym pamiętam, o mojej zależności od Boga. I to po pierwsze daje mi radość, radość obdarowanego, kiedy ja widzę właśnie to codzienne obdarowanie przez Boga, to po pierwsze daje mi wielką radość, że jestem nieustannie, codziennie, w każdej chwili obdarowywany przez Boga. A po drugie rodzi we mnie no, takie pokorne uznanie zależności, że ja jestem obdarowywany przez Boga, ale tak do końca nie wiem, co z tym zrobić. Nie do końca wiem, co jest dobre, a co złe. Mam jakieś przeczucia, mam jakieś intuicje, ale te moje przeczucia, intuicje mnie zwodzą, co zresztą wychodzi na jaw wtedy, kiedy właśnie tak jak Dawid biorę wszystko w swoje ręce, gdzieś tam zapominam o Bogu, prawda, i próbuję coś sam z tym wszystkim zrobić, to prędzej czy później odkrywam, że gdzieś się zapędziłem, prawda? Natomiast dopóki właśnie pamiętam o Bogu, dopóki to z tego wszystkiego korzystam w jedności z Bogiem, to to wszystko funkcjonuje i daje mi naprawdę radość. Właśnie, i to jest postawa Maryi. Ostatecznie właśnie to przebija w Maryi od same, właśnie od samego początku właśnie tej pieśni, nie? Że Maryja wielbi Boga, wielbi jej dusza Boga. Właśnie, w jaki sensie wielbi Boga, nie? Co to znaczy wielbić Boga, nie? To, to znaczy uznawać prawdę o Bogu. I tą prawdę Maryja wypowiada, że tak naprawdę to Bóg decyduje o wszystkim, tak naprawdę za wszystkim kryje się Jego ręka. Jego ręka kryje się za tym, kto znajduje się u władzy, a kto tą władzę traci. Jego ręka właśnie de- decyduje o rozdziale tak zwanych dóbr stworzonych. To jest bardzo ważna myśl, dlatego że jakby to powiedzieć, zobaczcie, że w momencie grzechu pierworodnego Wąż prezentował się też jako ten, który no, ma do dyspozycji jakieś ukryte dobra i jest w stanie udzielić tych dóbr Adamowi i Ewie. I do dzisiaj właśnie jest taka pokusa złego ducha, że, że on dysponuje jakimiś ukrytymi dobrami, których, które Bóg przed nami ukrył, który zabronił nam dotykać, właśnie spoglądać w ogóle w tamtą stronę, ale że on może nam pomóc w, w uzyskaniu tych dóbr. On cały czas sugeruje, że, że dysponuje jakimś dobrem i że jak damy się mu poprowadzić, jak pójdziemy za jego słowem, za jego myślą, to właśnie dojdziemy do tych dóbr. I zobaczcie, że my się nieustannie przekonujemy, że jak pójdziemy za słowem złego ducha, za słowem węża, to dochodzimy do niczego, to zawsze zostajemy z niczym, z pustymi rękami, prawda? A mimo to ciągle gdzieś tam jest w nas taka wiara, że jak przychodzą właśnie inspiracje z tej ciemnej strony, od strony ciemności, no to wreszcie coś na tym zyskamy, że wreszcie coś tam znajdziemy. I też mamy taką silną tendencję do rozgrzebywania ciemności i pustki w przekonaniu, że wreszcie się czegoś tam doszukamy, mimo tego, że cały czas mamy właśnie takie doświadczenie, że w ciemności, w pustce jest tylko ciemność i pustka, że ilekroć pójdziemy właśnie za, za poradami, że tak powiem, złego ducha, to zostajemy rzeczywiście z niczym, mamy takie doświadczenia, mimo to ciągle dajemy się na to złapać, prawda? Natomiast Maryi jest dogłębne przekonanie, że za wszystkim stoi Bóg, Jego ręka. Zobaczcie, że Maryja w ogóle nigdy nie zwróciła się w kierunku złego ducha, jakby w, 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 wszystkie wydarzenia związane z Maryją, tam w ogóle zły duch nie jest obecny, w ogóle nie jest wspomniany, w ogóle ona niczego nie przypisuje złemu duchowi, wszystko przypisuje Bogu, właśnie Jego kontroli, Jego ręce, właśnie tej, temu Jemu mocnemu ramieniu, właśnie to, że ktoś tam dochodzi do władzy albo traci władzę. Właśnie Maryja mówi o całych dynastiach, nie? Że dynastie powstają, giną, prawda? To wszystko za tym stoi Bóg. Właśnie to jest ten czas przeszły, że, że jakby ona nie czeka na coś, co ma się wydarzyć, tylko w jej oczach Bóg wszystko robi, wszystko już zrobił. Wszystko robi, wszystko zrobił. Ona właśnie widzi Boga działającego, tak jak Jezus później powie, że On widzi Ojca czyniącego. Że, że we wszystkim Jezus widzi rękę Ojca, absolutnie we wszystkim, nawet w tym, że Piłat sądzi Jezusa, to Jezus widzi rękę Ojca i daje wyraz tej wierze, wierze właśnie w, w, w tym słynnym zdaniu, które wypowiedział do Piłata, że, że Piłat nie miałby nad nim żadnej władzy, gdyby mu nie dano z góry. I właśnie te wszystkie Te myśli też podejmuje święty Paweł, je rozwija właśnie, że, że Bóg stoi za wszystkim. Na przykład mówi święty Paweł, że każda władza, jaka jest, pochodzi od Boga. I to dla nas jest szokujące, bo my, dla nas po ludzku niektóre władze, no to w ogóle nie powinny, niektórzy ludzie w ogóle nie powinni być przy władzy, my mamy takie mniemanie.
A jednak są, a jednak sprawują władzę. I jakby właśnie tutaj, w tej pieśni Maryi znajdujemy wytłumaczenie, że w tym wszystkim jest działanie Boga, Jego plan. Działanie Boga, Jego plan, Jego wierność, że w tym wszystkim jest Jego mądrość, mądrość, która nas przekracza, że właśnie dlatego wobec Boga no, potrzeba głębokiej pokory, głębokiego uznania, że to On wie najlepiej, to On wie, co robi, to On wie, co jest dobre, to On wie, jak to wszystko poprowadzić, to On wie, na co się zgodzić, na co się nie zgodzić i tak dalej, i tak dalej, że wszystkie nasze ludzkie kalkulacje, ludzkie mniemania nie sięgają Jego zamysłów. Właśnie to, co mówi już Stary Testament, że, że myśli moje przekraczają wasze myśli, tak jak niebo przekracza ziemię. Właśnie warto o tym pamiętać. Natomiast i właśnie ci, którzy uważają się za mocnych, za bogatych, za tych, którzy wiedzą, którzy potrafią, którzy to wszystko zrobią po swojemu, no to właśnie są ci, o których mówi Maryja, że oni się wyłączają z planów Boga, że się wyłączają z planów Boga niestety. Właśnie, bo można też na płaszczyźnie religijnej bardzo łatwo wyłączyć się z planów Boga i to widać na przykład w konflikcie między Jezusem a faryzeuszami, właśnie odwrotnie, bo Jezus nie miał z nimi żadnego konfliktu, to oni mieli konflikt z Jezusem, że właśnie na płaszczyźnie religijnej można uznać się za tego, co się zna na Bogu lepiej niż sam Bóg na sobie, zna się na Jezusie lepiej niż sam Jezus na sobie samym, prawda, że ja tu wszystko wiem, ja tu wszystko zrobię i w ogóle, nie? Taka właśnie postawa zapominająca o tym, o czym mówi Maryja, nie? Że, że we wszystkim jest Bóg. I Maryja nie wymyśla. Zobaczcie, że to, to uwielbienie, które Maryja składa Bogu, właśnie ta pieśń uwielbienia, to nie jest wymyślanie czegoś, ona nie wymyśla nic na temat Pana Boga, tylko ta pieśń jest jakby wyrazem tego, co Maryja widzi, nie? Właśnie tego Boga czyniącego, tego Boga wielkiego, tego Boga, który, w którego rękach jest wszystko, absolutnie wszystko i który wszystko czyni dobrze. Dlatego jest zachwycona Bogiem. Zachwycona Bogiem i właśnie dlatego jako swoje największe dobro postrzega to, że Bóg dokona w niej swojego dzieła. Dlatego właśnie ona mówi o sobie, że jest uniżona przed Bogiem. Uniżona właśnie w tym sensie, że to Bóg dokonał we mnie i ze mną swojego dzieła i to, co będą ludzie we mnie wychwalać, błogosławić, to właśnie dlatego, że będą dostrzegać to dzieło Boga, nie? Że odtąd błogosławić się będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, Jego imię jest święte. To właśnie to imię święte. Dlaczego Maryja to podkreśla, że imię jest święte? Że właśnie Maryja mówi nie o tym, że teraz będą błogosławić się do wszystkie pokolenia, bo ja dokonam nie wiadomo czego. Nie? Że ona Mówi o tym, że błogosławić się będą ze względu na to, co uczyni ze mną Bóg. Bóg, którego jest imię jest święte. Zauważcie, że w szóstym rozdziale Mateusza Jezus będzie tak uczył nas się modlić. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Po pierwsze, żeby to imię Boga w naszych oczach pozostało święte. Co to znaczy święte? Co to znaczy hagios w Biblii? Hagios w Biblii to przede wszystkim znaczy inny. Inny. To znaczy, że Bóg się kieruje zupełnie inną logiką, zupełnie inną mądrością niż my wszyscy razem wzięci. Że właściwie to polega na tym, że to Jego logika jest poprawna, to Jego mądrość jest prawdziwą mądrością, to Jego miłość jest prawdziwą miłością. Natomiast my wszyscy Go nie znamy. Jezus też będzie to podkreślał, że my nie znamy Boga. I że właśnie dlatego On przychodzi od Boga, żeby nam Go objawić. A ponieważ nie znamy Boga, to nie znamy miłości, nie znamy dobra, nie znamy mądrości, prawda? Nie znamy prawdziwej logiki, bo to wszystko jest w Bogu. Dlatego ten Bóg przychodzi w Jezusie, żeby dawać się poznawać, żebyśmy my zaczęli nasiąkać Jego miłością, Jego mądrością, Jego logiką, właśnie, żeby zaczęło, zaczęły nam się oczy otwierać, tak jak są otwarte oczy Maryi, że rzeczywiście Bóg, Jego ręka, Jego, Jego mocne ramię stoi za wszystkim i że On wszystko robi dobrze. Żebyśmy wreszcie przestali się szarpać po swojemu, ale żebyśmy zaczęli wchodzić w Jego działanie, w Jego plany, w Jego zamiary. Żebyśmy zaczęli poddawać się Jego działaniu i iść za Jego działaniem. Wiecie, ja tak na przykład próbuję pracować z ludźmi. No ja <laughs> nieustannie uczę się tej pracy z ludźmi. Im dłużej pracuję z ludźmi, tym właśnie jakoś tak otwierają mi się oczy, jak wiele tutaj trzeba pokory, jak bardzo właśnie trzeba uznania, że to Pan Bóg potrafi coś z ludźmi zrobić, a nie ja, i że moja rzecz to jest tylko doprowadzać ich do Boga. I właśnie, jakby to powiedzieć, ja próbuję tak właśnie pracować z ludźmi, że próbuję rozpoznać tak, za łaską Boga, próbuję rozpoznać, co ten człowiek naprawdę potrzebuje i później wspólnie z tym człowiekiem modlimy się, modlimy się o to, czego on potrzebuje. I ja patrzę później, co po modlitwie się z tym człowiekiem dzieje, jaka jest odpowiedź Jezusa na naszą modlitwę, co Jezus dokonuje w tym człowieku, w jego życiu. Próbuję to dostrzec, jakie są, że tak powiem, owoce i efekty modlitwy. Próbuję to dostrzec i próbuję właśnie pójść za tym działaniem Jezusa, właśnie wejść w to działanie Jezusa, które Jezus podjął po modlitwie. I że właśnie na tym to wszystko polega, żeby, żeby wejść w działanie Boga, wejść w Jego myślenie, w Jego plany właśnie, żeby uznać, że to rzeczywiście On wszystko wie lepiej. Właśnie w Maryi to jest niewzruszone. To przejawia się w Dawidzie, ale Dawid jest zraniony grzechem pierworodnym, tak jak każdy z nas, i bywają wahnięcia w jego życiu, że rzeczywiście w nim widać To pragnienie, żeby wejść zupełnie w działanie Boga, nie? Że, że zupełnie wejść w działanie Boga, w plany Boga, właśnie w to, co On czyni, bo On wie, że dopiero wtedy wszystko będzie funkcjonować, dopiero wtedy będzie wszystko funkcjonować w nim i w jego życiu. I właśnie dlatego ja, Dawid, jak tylko odkryje, że gdzieś się zapędził, to w te pędy wraca do Boga. I, i, i zobaczcie, że Bóg jest tym zachwycony. Bóg nie jest zachwycony tym, że Dawid nigdy nie zbłądził, tylko tym, że kiedy tylko do Dawida dotarło, że zbłądził, to w te pędy do, do Boga wraca. Właśnie, Maryja nigdy nie zbłądziła, zawsze była w tym, co należy <laughs> do Boga. Właśnie, i ona widzi, że, że wszystkie pokolenia będą ją błogosławić, nie dlatego, że ona jest taka świetna, taka fajna, czy nie wiadomo, co, do, co zrobi, tylko będą błogosławić dzieło Boga w niej. I to jest też wiara Kościoła, że zobaczcie, Kościół, jeśli podziwia Maryję, jeśli podziwia świętych, to właśnie ze względu na dzieło Boga, które dokonało się w nich. Że tak naprawdę Kościół, jakby oddając cześć świętym, de facto oddaje cześć Bogu, który dokonał z nimi takiego, a nie innego dzieła. Jeżeli Kościół stawia za wzór świętych, to stawia ich za wzór w, w tym sensie, właśnie w sensie umiejętności poddania się działaniu Boga, umiejętności wejścia w to działanie, umiejętności otwarcia się na to, co Bóg chce dokonać we mnie i ze mną i poprzez mnie. Właśnie, i to zaczyna się od Maryi, to się spełnia w sposób doskonały w Maryi, dlatego Kościół mówi o Maryi, że jest królową wszystkich świętych. I ona o tym właśnie mówi w tej pieśni, nie? Że, że ona jest zachwycona, ona po pierwsze chce, chce tego, co Bóg chce dokonać w niej, przez nią, wobec niej, jak chce ją poprowadzić przez życie, bo ona uważa, że najlepsze, co może ją spotkać, to właśnie działanie Boga. Działanie Boga. I zobaczcie, że my potrzebujemy modlić się, modlić się właśnie o takie przekonania, które dochodzą do głosu w tej pieśni, o takie właśnie przekonania, żebyśmy byli właśnie przekonani o tym, że to wszystko jest rzeczywiście w rękach Boga, że zobaczcie to, od czego się zaczynają nasze kłopoty, to to, że dajemy się, to, że dajemy się wpędzić w niepokoje, w lęki, w zwątpienia, że na tym wszystkim budowane są jakieś nasze dziwne działania, dziwne próby, dziwne próby samozbawienia, samoratowania się po swojemu. Maryja bezwzględnie widzi swój ratunek tylko w Bogu, tylko w Bogu widzi zbawienie, nie w swoich wysiłkach, tylko w Jego działaniu. W tym, że ona nie, nie da się wyrwać z Jego planów, że nie da się wyrwać z Jego działania. Ona widzi swoje działanie w tym, tak jak później to będzie pokazywał Jezus, że widzi swoje zbawienie w tym, że dokona się do końca w niej dzieło, dzieło Boga, nie? Tak jak Jezus, że, że to, co Jezus pokazywał, że On chce być w tym, co należy do Ojca i nawet jeżeli by to kosztowało przejście drogę krzyża, to On chce, żeby się dokonało w nim dzieło Ojca, że Jego zbawienie jest nie w tym, że On ucieknie od krzyża, Tylko jego zbawienie jest w tym, że da się do końca poprowadzić drogą, którą go prowadzi Ojciec. Że się to dzieło Ojca w nim dokona. I, i kiedy nie potrafi sobie poradzić z lękiem, z niepokojem, ze zwątpieniem, no to idzie do ogrodu oliwnego i woła do Ojca, żeby Ojciec pokonał w nim to, co go zwodzi. Właśnie i o to warto się modlić, szczególnie właśnie w tych chwilach, kiedy opadają nas lęki, zwątpienia, właśnie, kiedy właśnie przestajemy widzieć to, że za wszystkim kryje się mocna ręka Boga, właśnie, no to wpadamy w lęki, w zwątpienia, w nieufność i na tym się buduje właśnie taki, taki pomysł, żeby po swojemu szukać zbawienia, po swojemu szukać ratunku, żeby wziąć sprawy w swoje ręce i po swojemu próbować to wszystko ratować. I zauważcie, że ilekroć człowiek próbuje po swojemu szukać ratunku, po swojemu szukać rozwiązania, no to właśnie rzeczywiście to wszystko się wali. I, i w chwilach właśnie takiego zwątpienia, w chwilach lęku, w chwilach niepokoju, kiedy właśnie tracimy z oczu Boga, w takich wszystkich chwilach, które dotyczą naszego życia osobistego, czy właśnie tego wszystkiego, co się dzieje wokół nas, w świecie w ogóle, kiedy właśnie tracimy z oczu fakt, że za wszystkim kryje się mocna ręka Boga, to trzeba się o to modlić. Po pierwsze modlić się o to, żebym na nowo zobaczył Boga obecnego, Boga działającego, Boga mocnego, Boga, którego, któremu z rąk się nic nie wymyka, Boga, no właśnie, którego, którego ramię jest mocne, nie? Które, którego ramię dzierży władzę, którego ramię jest mocne właśnie. Boga, który rzeczywiście jest Panem nieba i ziemi, Boga obecnego, Jezusa, który rzeczywiście nad wszystkim panuje i żeby to mi przywróciło spokój i żebym zobaczył, że Jego imię jest święte, że On naprawdę rzeczywiście w przeciwieństwie do całego świata, On rzeczywiście wie, co jest dobre, On rzeczywiście jest miłością, On rzeczywiście kieruje się prawdziwą logiką i rzeczywiście w relacji z Nim potrzeba wiele pokory i tu o tą pokorę Maryi warto się modlić, właśnie o to pokorne uznanie rzeczywistości, że nawet jeśli Bóg robi rzeczy zaskakujące, jeżeli nawet na mój rozum no, no, no nie jestem w stanie pojąć, nie, nie jestem w stanie zrozumieć, to żebym przynajmniej trzymał się właśnie tego przekonania, że Bóg wie, co robi, że Bóg wie, co robi. I właśnie modlić się o tą umiejętność Maryi, dostrzegania działającego Boga, umiejętność właśnie wchodzenia w Jego działanie, umiejętność pójścia za Jego działaniem, za Jego planami. Nie domyślania się, ale dostrzegania. Właśnie to jest to, że, że, że w całej Biblii uwielbienie Boga nie polega na wymyślaniu komplementów Bogu, Bogu, tylko w całej Biblii uwielbienie Boga polega po pierwsze na dostrzeganiu. Nie na dostrzeganiu tego, co Bóg robi, jak robi, na dostrzeganiu prawdy o Nim. Na dostrzeganiu prawdy o Nim. I uwielbienie Boga polega na głoszeniu prawdy o Nim, prawdy, której nie wymyślam, ale którą dostrzegam.
I widzicie, i tu ostatecznie zobaczcie, ile jest momentów w naszym życiu codziennym, kiedy trzeba się zatrzymać, modlić się. Panie, straciłem Cię z oczu, spraw, żebym na nowo zobaczył Ciebie, na nowo zobaczył Twoją dłoń, która to wszystko prowadzi, na nowo zachwycił się Tobą, na nowo zaufał Tobie, na nowo uwierzył Tobie i na nowo poszedł za Twoim działaniem, za Twoimi planami. Nie jak ja chcę, ale jak Ty, Panie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.